Jak odnieść sukces?
Nie da się tego, znaczy nie ma jednej recepty. W tym wszystkim pierwsze co, to jest ciężka praca. Zaufanie do ludzi, bo myślę, że to jest bardzo ważna rzecz. I teraz ludzi, myślę, nie tylko osoby, które współpracują z nami, ale też i firmy. Stąd rzetelna firma. Dużo łatwiej jest nam wtedy wybrać te firmy, z którymi tak naprawdę warto współpracować. Więc jeżeli dana firma ma tą plakietkę, że jest rzetelną firmą, wtedy faktycznie wiemy, że dobrze z nią współpracować.
A jak wygląda historia współpracy z takimi firmami?
Ja myślę, że ogólnie rynek na chwilę obecną jest bardzo wymagający i to wynika z tego, że niektóre firmy, mówiąc kolokwialnie, padają, które niekoniecznie sobie dobrze radzą z warunkami, które na chwilę obecną mamy. Ja uważam, że rzetelność powinna być i powoduje, że dzięki temu łatwiej jest nam współpracować. Dana firma jest rzetelna i płaci na czas, że radzi sobie z podatkami, radzi sobie ze wszystkimi obciążeniami, daje nam informację, że dużo łatwiej jest z tą firmą współpracować.